Dzień dobry. W przyszłym tygodniu będziemy obchodzić okrągłą 80. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. W tym powstaniu wzięli udział również mieszkańcy naszego regionu, o czym informowaliśmy już wielokrotnie zarówno na naszym Facebooku, na naszej stronie internetowej, jak i tu na YouTubie, gdzie nagrany został materiał poświęcony właśnie mieszkańcom naszego regionu biorącym udział w tym zrywie. Dziś materiał będzie poświęcony Franciszkowi Szczodrowskiemu, powstańcowi warszawskiemu, ale także żołnierzowi Armii Krajowej, kierownictwa dywersji oraz Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych. Zapraszam na filmik. Franciszek Szczodrowski urodził się 21 lutego 1921 roku w Krotoszynie. W chwili wybuchu II wojny światowej był uczniem szkoły ogrodniczej w Koźminie. 8 grudnia 1939 roku został wraz z rodziną wysiedlony do generalnego gubernatorstwa, gdzie zamieszkał w miejscowości Radość koło Warszawy. Podczas zaprzysiężenia do Armii Krajowej przyjął pseudonim Hugo i otrzymał przydział do oddziału kierownictwa dywersji, czyli Kedywu, w ramach tzw. Grupy Radość, która wchodziła z kolei w skład większej jednostki dywersyjnej dowodzonej przez cichociemnego porucznika Józefa Czumę, pseudonim Skryty. Od 1943 do sierpnia 1944 roku Szczodrowski uczestniczył w wielu akcjach dywersyjnych i odwetowych w Warszawie oraz jej okolicach. Między innymi wziął udział w akcji Wieniec, polegającej na wysadzaniu torów i mostów wokół Warszawy w roku 1943. Brał też udział w akcji Góral na ulicy Senatorskiej w Warszawie 12 sierpnia 1943 roku. Szczodrowski uczestniczył też w likwidacji gestapowca Ernsta Dürnfelda i kilku niemieckich żandarmów oraz konfidentów. W Powstaniu Warszawskim został ciężko ranny w walkach o budynek tzw. Małej Pasty, w związku z czym ewakuowano go do szpitala partyzanckiego w Kampinosie. Jako rekonwalescent wstąpił do oddziału AK Białozora, w szeregach którego walczył w Kampinosie, a następnie w Kieleckiem. Około 17 stycznia 1945 roku, przebywając pod Radomskiem, wstąpił do wycofującej się na zachód Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych. Przyjął wówczas pseudonim Błysk i uczestniczył we wszystkich akcjach brygady. Po zakończeniu wojny i po rozwiązaniu Brygady Świętokrzyskiej NSZ w Bawarii w roku 1945 służył w amerykańskich kompaniach wartowniczych na terenie Niemiec, a po likwidacji tych jednostek osiedlił się w Hanau pod Frankfurtem nad Menem, podejmując pracę jako cywil w jednej z amerykańskich baz wojskowych na terenie RFN. Aktywnie angażował się w działalność organizacji polonijnych w Niemczech. Zmarł 11 listopada 1989 roku w miejscowości Erlensee koło Hanau w Hesji, gdzie został pochowany na miejscowym cmentarzu. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i jak zwykle zapraszam na kolejny materiał w przyszłym tygodniu w samo południe. Jak widać, miała być przerwa, ale nie udało mi się jej zrobić. Do zobaczenia.